Lubię grać w gry wideo. W zasadzie lubię je, odkąd rodzice kupili mi w dzieciństwie jakąś tanią podróbkę Pegasusa razem z kartridżem, na którym rzekomo znajdowało się 999 gier, co tak naprawdę oznaczało maks 10 gier, ale w wielu różnych mutacjach. Nie powiedziałbym, że jest to moja największa pasja czy coś, ale jednocześnie spędzam przy nich dziennie czy rocznie więcej czasu niż przy jakimkolwiek innym medium, więc siłą rzeczy temat jest bliski mojemu sercu. Każdy, kto gra we współcześnie produkowane mainstreamowe gry, pewnie doskonale zdaje sobie sprawę, że branża growa cierpi na całą masę problemów. Od nieuczciwych praktyk monetyzacyjnych, przez wydawanie niedokończonych produktów, po zdecydowaną niechęć dużych studiów do innowacji. Oczywiście trzeba tutaj zaznaczyć wyraźnie, że owe problemy nie dotykają tylko nas, klientów, ale także wszystkich tych, którzy wpadli kiedyś na głupi pomysł, by w tej branży pracować. Chociaż szczerze mówiąc, nawet z perspektywy przeciętnego gracza, zdecydowanie zbyt często mamy do czynienia z sytuacją, gdzie jak na dłoni widać, że ciężka praca czy talent naprawdę utalentowanych twórców, programistów, artystów idzie na marne w związku z głupimi decyzjami ludzi na górze, rozmaitych menadżerów i dyrektorów. Dlatego moim zdaniem warto o tych problemach branży mówić, bo podejmowanie dyskusji na ten temat zawsze w jakiś sposób zwiększa świadomość odbiorców, którzy wówczas być może będą nieco bardziej skłonni do tego, by dać do zrozumienia chociażby swoim portfelem, które firmy lub które gry warto wspierać, a których nie warto. Duża to oczywiście rola twórców treści, publicystów, dziennikarzy, influencerów, ponieważ oni, mając grono odbiorców, siłą rzeczy nadają ton tej dyskusji i kształtują, czy tego chcą, czy nie, opinie czy gusta naprawdę sporej grupy ludzi. Ale jak zawsze, gdzie tylko pojawia się jakiś złożony problem, na który składa się cała masa zniuansowanych kwestii i brakuje na nie jakiegoś jednego prostego wytłumaczenia, pojawi się ktoś, kto no właśnie zaoferuje to jedno proste wytłumaczenie, które na dodatek będzie pewnie też wbrew mainstreamowi, co tylko doda atrakcyjności temu stanowisku. Znacie to pewnie doskonale, tacy ludzie są absolutnie wszędzie. Masz problemy z kontaktami damsko-męskimi albo finansami? Spokojnie, to twój szczęśliwy dzień, bo dziś pokażę ci jeden prosty sposób, jak rozwiązać wszelkie problemy. Zmień swoje życie jednym prostym trikiem. Kogoś dotykają problemy zdrowotne? Panie, to na pewno wina szczepionek. Politycy na całym świecie podejmują decyzje wbrew woli swoich wyborców? No, na pewno realizują jakąś tajną agendę New World Order, albo bardziej klasycznie Pewnie stoją za tym Żydzi. Branżę rozrywkową trawią rozmaite problemy wynikające z chciwości korporacji i stawiania na szybki zysk tu i teraz za wszelką cenę przy jednoczesnej eksploatacji swoich własnych pracowników? No, to na pewno wina ideologii woke, prawda? Proste. I poruszałem ten temat krótko przy okazji filmów i seriali jakiś czas temu, ale odnoszę wrażenie, że z jakiegoś powodu w przypadku gier rzuca się to w oczy zdecydowanie bardziej. Tak jak wspominałem wcześniej, branża growa zdecydowanie potrzebuje krytyki, otwartej dyskusji, wymiany poglądów, wymiany informacji i patrzenia korporacjom na ręce. Szczególnie gdy na rynku funkcjonują studia, które delikatnie mówiąc nie słyną z dostarczania najwyższej jakości produktu. Weźmy choćby Ubisoft, który stworzył sobie swój uniwersalny model gry open world wokół serii takich jak Assassin's Creed czy Far Cry i od wielu lat nie jest w stanie zaproponować absolutnie nic nowego w jego ramach. Poza może większą mapą, czy jakimiś niewartymi uwagi pierdołami. Ba, Assassin's Creed Mirage było przecież promowane tym, że teraz gracze dostaną mniejszą mapę, tak jak kiedyś. Wspaniały feature, 10 na 10, Game of the Year. Wobec tego, choć kiedyś byłem w stanie grać w te ich wszystkie gry i nawet czerpać z tego jakąś przyjemność, to na jakimś etapie po prostu odpadłem. Osobiście winię Red Dead Redemption 2, które otworzyło mi oczy, jak powinna wyglądać eksploracja otwartego świata w tego typu grze. Po prostu każdy ma jakąś granicę i dla mnie były nią najwyraźniej trailery Assassin's Creed Mirage wyglądające jak, nie wiem, tanie DLC do Assassin's Creed Origins. Ale wcale nie zakładałem, że już absolutnie nigdy nie stworzą nic wartego uwagi, dlatego wciąż śledziłem rozmaite newsy na temat ich gier. Byłem bowiem autentycznie ciekaw, czy Assassin's Creed Shadows wniesie coś do tego archaicznego już skostniałego cyklu, albo czy Star Wars Outlaws okaże się przynajmniej poprawną grą. Niestety, śledząc rozmaite dyskusje na ten temat, dyskurs odnośnie tych gier wcale nie skupiał się na tym, jak wyglądają te tytuły, czy na jakim poziomie stoją rozmaite ich elementy. W przypadku Shadows jedyne, co przebijało się do mnie w social mediach, to kwestia czarnoskórego samuraja, jednego z dwójki głównych grywalnych postaci. I oczywiście można mieć bardzo różne zdanie na temat rozmaitych protagonistów w rozmaitych grach, także w cyklu Assassin's Creed. Sam niekoniecznie przepadam za wszystkimi głównymi bohaterami w tej serii. Plus doskonale rozumiem, że są ludzie, którzy grając w grę osadzoną w Japonii, w czasach feudalnych, chcieli wcielić się w takiego klasycznego samuraja Azjatę, bo pasowało im to do vibe'u. Okej, opinia jak każda inna, ale umówmy się, to czy główny bohater gry jest czarny, biały, żółty czy niebieski, czy jakikolwiek inny, w żaden sposób nie wpływa na esencję rozgrywki. Czy gra będzie automatycznie lepsza?
jeśli bohater nie będzie czarny? W przypadku Outlaws problem stanowiła główna bohaterka, Kay Vess. Po pierwsze sama jej płeć, no bo kto to słyszał grać babą w świecie Star Wars, a po drugie jej uroda, a raczej jej brak według graczy, objawiający się m.in. w rzekomo mało kobiecym podbródku, jaki ma posiadać ta postać, czy za małym rozmiarze biustu. I bądźmy szczerzy, oba te tytuły wyglądały moim zdaniem absolutnie koszmarnie. I w jakimś moim wyimaginowanym rankingu gier, w które chciałbym aktualnie zagrać, pewnie znajdowałyby się na samym końcu. Oczywiście Assassin's Creed Shadows jeszcze nie wyszło, ale no wątpię, czy do premiery cokolwiek się zmieni. I to wcale nie dlatego, że przerażała mnie perspektywa grania czarnoskórym samurajem albo bohaterką, która nie wpisywała się w jakiś ukształtowany przez filmy porno kanon piękna, ale dlatego, że Assassin's Creed Shadows wygląda jak kolejny generyczny Assassin's Creed, mielący po raz setny dokładnie te same rozwiązania do pożygu, a Star Wars Outlaws wygląda jak zabugowany bałagan, nie mający na siebie kompletnie żadnego świeżego pomysłu. Okazuje się jednak, że te kwestie są kompletnie nieistotne, a tematem numer jeden jest to, czy te gry są woke, czy nie, z uwagi na to, jaki kolor skóry ma bohater w jednej z tych gier, albo jaki rozmiar stanika ma bohaterka w drugiej. Całkiem niedawno ogłoszono też powstanie sequelu do gry Ghost of Tsushima. Bardzo fajnej swoją drogą gry w stylu tych Ubisoftowych open worldów, ale mającej znacznie więcej stylu i kładącej spory nacisk na fabułę opowiadającą o poszukiwaniu swojej własnej ścieżki, a jednocześnie też oczywiście własnej tożsamości w oderwaniu od dogmatów i tradycji, nie przystających do otaczających nas realiów. I ta gra była według wszelkich standardów internetowych dyskusji wyjątkowo woke, bo opowiadała o zrywaniu z tradycją. Miała bardzo wrażliwego i w ten sposób najwyraźniej mało męskiego, empatycznego głównego bohatera. Mało tego, posiadała też dwie bardzo silne, niezależne, inspirujące bohaterki drugoplanowe, które naprawdę stanowiły niezły materiał na ewentualne protagonistki całej serii. Mimo to gra była przyjęta naprawdę pozytywnie, więc żadnych dyskusji o tym, czy jest woke, czy nie, nie było. Mało tego, była stawiana jako przeciwwaga dla tej obraźliwej dla Japończyków aberracji, jaką jest Assassin's Creed Shadows. Jakież więc musiało być rozczarowanie, kiedy okazało się, że w Ghost of Yotei, bo o tej grze mówimy, będziemy mieli okazję kierować losami głównej bohaterki. Dostaniemy bohaterkę płci żeńskiej w grze o samurajach. <sighs> To koniec. Mało tego, oczywistym dowodem na wokeness tej gry miał być angaż Eriki Ishii, osoby niebinarnej, w roli tejże bohaterki imieniem Atsu. No narracja pisze się sama, prawda? Woke zabiera nam teraz też i Ghost of Tsushima, ten ostatni bastion tradycyjnej, męskiej gry wideo. I znowu, gdzie tylko temat tej gry się pojawił, tam natychmiast pojawiała się także dyskusja nie o tym, jak zapowiada się sama gra. Nie o tym, że ponoć osadzona jest w naprawdę interesującym okresie historycznym, przynajmniej wyczytałem z artykułów na ten temat. Nie o tym, jak zmieni się gameplay. Nawet nie o tym, jakie oczekiwania mają gracze, w jaki sposób ta gra miałaby rozwinąć formułę pierwszej gry. No nie, to jest kompletnie nieistotne. Dyskusja dotyczy tego, czy kobieta może chwycić za miecz i być główną bohaterką gry wideo. Mimo że w poprzedniej odsłonie, przypominam, mieliśmy dwie bohaterki, które całkiem nieźle sobie poczynały z takim mieczem i spokojnie mogły być głównymi bohaterkami tamtej gry. No ale mamy babę na pierwszym planie, więc szykuje się klapa. Oczywista sprawa. A na przykład Dragon Age Veilguard? Gra, która mimo wszystko dosyć znacząco zmienia to, z czym do tej pory kojarzyły się odsłony tej serii RPG. Początkowo przywitana raczej z mieszanymi uczuciami, potem oceniana dużo bardziej pozytywnie przez dziennikarzy, którzy mieli okazję zagrać w ten tytuł. Myślicie, że poczytacie jakieś dyskusje na ten temat? No nie, bo tematem numer jeden jest to, że można sobie zrobić w kreatorze postaci w tej grze blizny na klatce piersiowej, co jest oczywiście, no przecież jawną propagandą ideologii trans, cokolwiek to znaczy. Kiedy tak się czyta rozmaite komentarze, tweety, posty i tak dalej, to można z nich wyczytać na przykład, że Star Wars Outlaws sprzedało się ponoć naprawdę kiepsko, bo <laughs> oczywiście było woke. To samo woke ściągnie w dół także Assassin's Creed Shadows. Nie ma co do tego wątpliwości. Nie ten nudny gameplay, ale fakt, że samuraj jest czarny. To samo czeka Ghost of Yotei, nie ma co do tego wątpliwości. O Dragon Age Veilguard nawet nie wspominając. Ba, woke sprawiło, że Destiny 2 zaliczyło dramatyczny odpływ graczy, co mnie osobiście zaskoczyło, bo myślałem, że stoją za tym durne decyzje Bungie. Ale okazuje się, że nie. Albo że Concord czy Suicide Squad wystartowały tak koszmarnie i okazały się potężnymi klęskami. Praktycznie każda większa porażka mająca u swojego źródła kompletne rozminięcie się z oczekiwaniami graczy i rynku, czy korporacyjną chciwość, albo wiecie, inne mało efektowne przyczyny takiego stanu rzeczy. Każda taka głośna porażka zaczyna nagle robić za oczywisty przykład tego, że gracze nie chcą woke gier. Mimo że inne tytuły, które spokojnie mogłyby uchodzić za wyjątkowo woke według tych kryteriów, radzą sobie naprawdę całkiem nieźle, albo sprzedały się naprawdę bardzo dobrze. Wiecie, jak Warframe w temacie gier usług, albo Baldur's Gate 3, jeśli chodzi o wyczekiwane premiery. No ale no wiecie, to dlatego, że w tych grach całe to woke, cała ta współczesna ideologia, ta inkluzywność i tak dalej, po prostu nie była najważniejsza. Nie rzucała się w oczy, nie stała na pierwszym planie. Woke elementy są tam tylko opcjonalne. Po pierwsze, powodzenia z opcjonalnością woke elementów Baldur's Gate 3. Jeśli ktoś myśli, że towarzysze Baldur's Gate 3 nikomu nie narzucają się, bo nie doświadczył chyba sytuacji, w której zagadasz parę słów z Gale'em, a dzień później on już chce ci pokazywać magię w lesie, najlepiej nago. Po drugie, choćby te blizny Veilguard są tak samo opcjonalne jak, nie wiem, zaimki Baldur's Gate 3. Ale tak serio, to zauważyłem, że mniej więcej tak brzmi właśnie ten podstawowy argument, który pada w tym kontekście. Bycie woke jako gra, polegające na przede wszystkim tej wymuszonej, narzuconej z góry inkluzywności, różnorodności, poprawności politycznej itd., itd. Oficjalnie nie jest problemem samo w sobie. Problemem jest to, że rozmaite studia stawiają to na pierwszym planie, zaniedbując inne elementy. Skupiają się na tym, żeby w grze była różnorodność i inkluzywność, a kompletnie nie dbają o to, żeby był dobry gameplay. Pojawia się w tym kontekście nazwa Sweet Baby Incorporated, firmy oferującej konsulting odnośnie scenariuszy gier, między innymi w zakresie portretowania na przykład obcych kultur, czy no właśnie rozmaitych mniejszości, w taki sposób, by było to wrażliwe społecznie, z szacunkiem powiedzmy dla tych sportretowanych grup. I ktoś oczywiście mało zorientowany w temacie i wyjątkowo naiwny mógłby pomyśleć sobie, że no z perspektywy firmy ma to sens, że zatrudniamy ludzi, którzy zerkną na to, co zrobiliśmy i powiedzą nam, czy to w jakiś sposób nie wywoła kontrowersji albo jakichś negatywnych dyskusji czy krytyki dotyczącej czegoś, o czym nie wiemy zbyt wiele po prostu. No bo wiecie, chcemy sprzedać naszą grę, po co nam jakiś problem PR-owy na głowie? Lepiej sprawdzić i być pewnym, że wszystko jest okej. Ale tak jak mówiłem, tak mogą myśleć co najwyżej naiwniaki, prawilniaki doskonale wiedzą, że to tak nie działa. Na pewno mieliśmy całą masę znakomitych, genialnych gier, istnych klasyków, które po przepuszczeniu przez tę woke maszynkę stały się niegrywalnymi śmieciami. Wiecie, takie gry jak Alan Wake 2 albo God of War Ragnarok, które kompletnie zniszczyła konsultacja ze strony tej firmy. Przecież każdy wie, to jest zupełnie oczywiste, że jeśli chcemy mieć w naszej grze inkluzywność i różnorodność, postacie o różnym kolorze skóry, czy postacie wywodzące się z różnych backgroundów, z różnych, nie wiem, mniejszości etnicznych i tak dalej, no to w tym celu trzeba poświęcić pracę programistów. Trzeba, nie wiem, zwolnić połowę działu zajmującego się programowaniem gry albo pisaniem silnika. No bo inaczej się nie da, prawda? No każde dziecko to wie, że jeśli chcemy mieć w naszym kreatorze postaci, w naszym RPG-u możliwość stworzenia trans postaci, no to Niestety, ale trzeba wówczas iść do programistów i powiedzieć im, żeby zepsuli gameplay, bo no te dwie rzeczy nie mogą istnieć razem. To nie tak, że odpowiadają za nie kompletnie różni ludzie, prawda? I oczywiście ironizuję sobie tutaj, ale to jest dokładnie ten sam argument, który pojawia się także w temacie filmów czy seriali i po prostu nie jestem w stanie podejść do niego poważnie. Aby w filmie była, nie wiem, czarnoskóra postać, to w tym celu trzeba zniszczyć po prostu jakąś esencjonalną część danego dzieła. No nie da rady po prostu, żeby te rzeczy koegzystowały ze sobą. I jasne, jestem pewien, że w historii gier na pewno zdarzyły się jakieś sytuacje, gdy to studio, czy nie wiem, dział marketingu, czy ktokolwiek decyzyjny narzucił z góry, powiedzmy, obecność w danej grze jakichś progresywnych elementów. Ale jednocześnie jestem pewien, że jeśli już do czegoś takiego doszło, w żaden sposób nie ma to jak wpłynąć na te najbardziej istotne elementy całej rozgrywki. A po drugie, stała za tym nie jakaś odgórna ideologia, czy jakaś kampania prowadzona przez mroczne siły, ale dlatego, że komuś po prostu wydawało się, że być może taki ruch po prostu pozwoli sprzedać więcej gier. Albo sprzedać te gry jakiejś konkretnej publice. No bo czy ktoś tego chce, czy nie, to choć gry wciąż stereotypowo są postrzegane jako przede wszystkim rozrywka młodych, białych mężczyzn, to prawda jest taka, że coraz więcej innych grup sięga po kontroler. I najzwyczajniej w świecie korporacje zaczęły to dostrzegać i postanowiły, jak to korporacje, wykorzystać to dla swoich celów, by zarobić więcej pieniędzy. Zresztą to nakręca się samo tak naprawdę. Jeśli w gry gra na przykład więcej kobiet, no to siłą rzeczy będzie powstawało więcej gier, które będą miały jakieś elementy atrakcyjne dla tychże kobiet, których być może nie przyciągnie goła baba z cycem na wierzchu na artworku, tak jak do tej pory przyciągała takie osoby jak ja, <laughs> białych mężczyzn. Jeśli więc tym sposobem mamy więcej gier, które są promowane właśnie w taki sposób, który może przyciągnąć kobiety, no to też siłą rzeczy coraz więcej tych kobiet będzie po te gry sięgać, bo będą odnosiły wrażenie, że oto jest ich tytuł dla nich. To oczywiście w dużym uproszczeniu. Plus, rzecz jasna, korporacje nie zawsze łapią to, czego tak naprawdę oczekuje ich publika, albo jak faktycznie wygląda ich publika, bo różni ludzie sięgają po różne gry. Ponownie, gracze to aktualnie dość zróżnicowana grupa odbiorców, która niekoniecznie chce jednej i tej samej rzeczy. Stąd bardzo często zdarza się rozmaitym studiom zwyczajnie przestrzelić i kompletnie rozminąć się z oczekiwaniami czy potrzebami swoich docelowych odbiorców. To są dosyć proste i oczywiste mechanizmy, które mają miejsce w dosłownie każdej branży, więc naprawdę nie trzeba tego tłumaczyć jakąś teorią spiskową, mrocznymi siłami, które prowadzą zmasowany atak na kulturę Zachodu czy coś. To jest właśnie taki bardzo sztandarowy przykład sprowadzania niejednoznacznej kwestii, skomplikowanej mimo wszystko kwestii, bo umówmy się, ilu jest specjalistów od badania rynku i nawet oni się mylą, nawet oni nie są w stanie zawsze doskonale ocenić tego, jak ten rynek działa, ale no właśnie sprowadzania tego wszystkiego do tego jednego prostego wytłumaczenia, że gracze nie chcą woke, więc jak coś się nie sprzedaje, to dlatego, że woke. Wiecie, to przypomina po prostu gimnazjalistę, który posłuchał trochę filmów z Januszem Korwinem-Mikke i nagle doznał olśnienia. Przecież to jest takie proste. Rynek się sam ureguluje. Wystarczy sprywatyzować wszystko. Wow, czemu nikt na to nie wpadł wcześniej? A dopiero potem okazuje się, że rzeczywistość wcale nie jest taka prosta. Jednak, co warte tutaj podkreślenia, ta popularność i atrakcyjność całej tej narracji o woke niszczącym nam gry wcale nie sprowadza się tylko i wyłącznie do tej jakże pociągającej prostoty. Moim zdaniem całe to rozumowanie bierze się m.in. z czegoś, co korporacje już od jakiegoś czasu naprawdę mocno eksploatują, mianowicie nostalgii. Gry wideo to stosunkowo młoda i naprawdę dynamicznie rozwijająca się branża, a ludzie m.in. z mojego pokolenia dorastali tak naprawdę razem z nią, doskonale pamiętając czasy, kiedy same gry były dużo prostsze, robione przez małe zespoły zajaranych tematem fanów. Budżety i pieniądze, którymi obracały studia, nie były jeszcze tak rozbuchane. Kiedy grono odbiorców tychże gier też było dużo bardziej jednorodne. Co najważniejsze jednak, sami byliśmy wtedy młodsi. Mieliśmy mniej problemów na głowie. Byliśmy też zwyczajnie głupsi, ignorując całą masę rzeczy, na które po prostu naturalnie zwrócilibyśmy uwagę dziś. Niejednokrotnie już widziałem w sieci ten sentyment, że ach, jakbyśmy tak wrócili do czasów, kiedy gry były czystym eskapizmem. Nie zawierały w sobie żadnej polityki, żadnej ideologii, żadnego przekazu. Były po prostu rozrywką. Rzecz jednak w tym, że gry od czasu, kiedy pojawiły się techniczne możliwości na to pozwalające, praktycznie zawsze miały jakiś podtekst, zawsze miały jakiś przekaz, coś do powiedzenia, komentarz do rozmaitych kwestii społecznych czy nawet politycznych. Bardzo często miały elementy, które dziś ten tłum internautów nazwałby woke. Wiadomo, że nie tyczy się to absolutnie wszystkich tytułów, ale jeśli ktoś wspomina gry jako wolne od jakiejkolwiek polityki, jakiegokolwiek przekazu, jakiegokolwiek komentarza i jakichkolwiek odniesień do realnego świata, to prawdopodobnie dlatego, że grał w te gry jako dziecko i zwyczajnie przelatywały mu te rzeczy nad głową. Oczywiście gdzieś pod tym wszystkim skrywa się też ta niekiedy podświadoma potrzeba utrzymania tego jedynego słusznego, dobrego status quo. Rynek gier, jak już sobie powiedzieliśmy, zmienia się naprawdę szybko, a jakiekolwiek gwałtowne zmiany odruchowo wywołują w ludziach niepokój, czy wręcz sprzeciw wynikający ze strachu przed nieznanym lub czasami także utraty uprzywilejowanej pozycji. No bo na naszych oczach zmienia się postrzeganie całego medium. Do tej pory traktowanego raczej jako przestrzeń, no właśnie, dla młodych, białych mężczyzn. Mówiąc krótko, gry były po prostu nasze i ich twórcy brali pod uwagę naszą perspektywę. Kiedy więc ten stan rzeczy się znowu na naszych oczach zmienia i twórcy gier biorą pod uwagę perspektywę innych grup ludzi, no to dla niektórych graczy wygląda to wręcz jak próba odebrania im ich hobby, czy wręcz części ich samych. Wytłumaczenie, że jest to naturalna kolej rzeczy, kiedy dana rzecz wchodzi do mainstreamu, więc trzeba to po prostu zaakceptować. Wiadomo, nie jest tak atrakcyjne, jak ta cała narracja o tym, że mamy jakąś zorganizowaną akcję wyrugowania białego faceta z gier. Czy swoją drogą też ze Star Wars, albo z Marvela, albo z masy innych rzeczy, które biali mężczyźni tacy jak ja uzurpowali sobie jako swoje własne. No i taki sentyment po prostu po mistrzowsku wykorzystują ludzie, którzy tak naprawdę istnieją tylko po to, by te przeświadczenia potwierdzać. By ludzi, którzy prezentują taką wizję świata, poklepać po plecach przyjaźnie i powiedzieć: tak, masz rację, tak jest, nakręcając tych swoich odbiorców coraz bardziej, bijąc w tego wyimaginowanego wroga coraz mocniej, ignorując jednocześnie sedno rozmaitych problemów, czy rozmaite neutralne przyczyny takiego stanu rzeczy, a starając się retroaktywnie podpiąć tę całą narrację o byciu lub niebyciu woke pod sukcesy i porażki rozmaitych gier. Jeśli tytuł odnosi sukces, to dlatego, że nie jest woke. Zobaczcie, to jest dowód na to, że gracze nie chcą inkluzywności, chcą po prostu dobrych gier. Jeśli tytuł odnosi porażkę, no to wiadomo, czyja to wina. To wina stawiania inkluzywności i różnorodności na pierwszym miejscu, a nie jakościowego gameplayu i tak dalej. Takie właśnie eksploatowanie negatywnych odczuć części graczy i budowanie tej narracji, pod którą można podpiąć wszystko, co dzieje się w branży growej, służy tak naprawdę wyłącznie podbijaniu swoich statystyk, ale też daje im społeczność. A wraz z tą społecznością oczywiście poczucie bycia kimś ważnym i wpływowym. Pod tą udawaną troską o dobro całej branży kryje się tak naprawdę potrzeba manipulowania tłumem i wykorzystywania go dla budowania swojej własnej pozycji. Wszystko oczywiście po to, by odnosić w związku z tym jakieś wymierne korzyści. A że konkurencja na tym polu robi się coraz bardziej zawzięta, to każdy praktycznie news, każda zapowiedź gry, każdy tytuł, który mógłby chociażby za najgłupszy element zostać posądzonym o bycie woke i nieszanowanie oczekiwań graczy, jest oczywiście pod tym kątem przeczesywany i analizowany i poszukiwane są choćby najmniejsze elementy, które już pozwolą nakręcać znowu ten outrage, budować znowu całą tę narrację o tym, że kolejny tytuł ulega jakiejś propagandzie, ulega wpływom, naciskom i tak Po to, by oczywiście generować coraz większe liczby, a razem z tym coraz większe pieniądze. Pamiętacie tego typa, który darł japę, bo można było sobie wybrać zaimki w Starfield?
Fucking pronouns!
Jestem pewien, że gdyby gość po prostu grał w tę grę w zaciszu własnego domu, to nawet gdyby mu się ten element bardzo nie podobał, to miałby go w dupie, bo po prostu minąłby go i grał dalej w grę i nic by to nie zmieniło w jego przyjemności czerpanej ze Starfield, jeśli jakąkolwiek przyjemność można z tej gry oczywiście czerpać. Niemniej w momencie, w którym był to stream, a na streamie siedziała jego publika, żądna kolejnego tematu, do podkręcenia do rangi ogromnego problemu, który toczy branżę gier, no to gość musiał zrobić cyrk, bo to jest dokładnie to, czego jego publika oczekiwała. No i tak się kisimy, powiedzmy, w tym sosie, bo nawet jeśli jest ograniczona liczba kanałów, czy generalnie osób, które nakręcają tego typu dyskusję o grach, no to skutki tego są dużo, dużo większe. I wystarczy wejść pod jakikolwiek tak naprawdę news o grach, które wymieniłem w tym materiale, by w komentarzach nie spotkać ani jednej normalnej dyskusji, ale znajdziemy tam oczywiście całą masę hasełek powtarzanych jak mantrę przez te kanały i przez te, powiedzmy, ośrodki żerujące na budowaniu dramy i outrage'u odnośnie kwestii, które nie mają żadnego znaczenia. To działa po prostu jak religia, gdzie mamy grupkę ludzi, która jest irracjonalnie przekonana o prawdziwości słów ich proroków. W związku z tym żadna rzeczowa dyskusja do nich nie dotrze. A jednocześnie ta grupka ludzi chciałaby wpływać tak naprawdę na to, jak działa cała branża. Co koniec końców sprawia, że jakakolwiek dyskusja o grach robi się po prostu tak toksyczna i odpychająca, że koniec końców zaczynasz unikać tego typu miejsc. I koniec końców zaczynasz unikać jakiejkolwiek dyskusji o rozmaitych grach. I wiecie, nagrywam to wideo głównie dlatego, że mnie to po prostu odrobinę boli, <laughs> bo mimo wszystko, tak jak już mówiłem, temat gier jest mi bliski. Uważam, że grom naprawdę należy się dużo więcej publicystyki, opinii, wymiany poglądów niż to, co faktycznie mamy póki co w sieci. I choć są miejsca, także w polskim internecie, w którym można dostać naprawdę rzeczową opinię na temat tej gałęzi rozrywki,
Tędy się wchodziło.
jest cała masa ludzi, którzy mają wiele mądrego do powiedzenia w temacie gier, ale ich głos staje się coraz mniej słyszalny, czy wręcz zwyczajnie ginie pod krzykiem farmerów outrage'u. Podoba mi się to określenie. <laughs> Więc jeśli chciałbym, byście coś wynieśli z tego materiału, to głównie to, byście zawsze świadomie wybierali rzeczową krytykę, subiektywną, ale uczciwą, w miejsce formułowania teorii spiskowych, które mają w prosty i banalny sposób wytłumaczyć zjawiska, które są nieco bardziej jednak skomplikowane. Nie dajcie się zwieść prostym hasełkom, które służą tylko i wyłącznie temu, by ktoś zarabiał pieniądze na waszych negatywnych odczuciach wobec branży growej. I to by było chyba na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.